Zamroczony.
Ale on był już zamroczony, komentowałem jego pojedynek z Elizejem Castillo. I był tam w jednej rundzie dwa razy na deskach.
Zobaczmy.
No popatrz, atak to.
Tak, ale to już będzie, to już będzie koniec walki.
I Tomek.
To już Tomek, tak, i K O, jest, proszę Państwa, trafił i koniec.
Efektowne zwycięstwo Adamka.
On przetestował szczękę Banksa, nie Banks jego.
Wspaniale się. Tak jest. I tutaj czeka Tomek prawy.
Ten prawy z góry,
Potężny prawy, tak bity troszeczkę z góry. I mamy
wspaniałe trafienie.
król nokautu znokautowany.
Znokautowany. Jeszcze, jeszcze ta końcówka, którą popisowo wykonał Tomek, widząc, że przeciwnik jest zamroczony,
Kapitalna akcja. Tomek. Na miękkich nogach. No, nogi z żelatyny, z waty.
z waty.
I proszę, teraz ten decydujący atak Tomka. No i jak tygrys spadł na, na ofiarę i nie odpuszcza. Cała seria ciosów i biedny, bezradny Jonathan Banks w takiej pozycji kończy ten pojedynek.
Koniec pojedynku.
Ten pojedynek, który jak zapowiadał, wygra. Lewy sierpowy to był taki pocałunek na pożegnanie dla Jonathana.
Tak, pocałunek śmierci.